Dzień dobry kochani, dzisiaj pokażę Wam taką zbieraninę zakupów z różnych sklepów, różne produkty, w sumie bez żadnego planu posiłków. Po prostu co mi wpadło w oko, na co mieliśmy ochotę, to wzięłam. No i to też jest ostatni haul już na pewno w marcu, bo już przekroczyliśmy budżet zdecydowanie o kilka stówek, no ale mieliśmy dwa razy gości, więc pokażę Wam, co takie zachciewajki, jakie zachciewajki kupiliśmy, wzięliśmy, tak żeby sobie do końca miesiąca na spokojnie, mamy jeszcze pełną zamrażarkę, dużo rzeczy w lodówce. Także tak, lecimy. Tutaj są zakupy z Netto, z Biedronki i z Lidla, więc taka mieszanina. Nie będę pamiętała cen, sumy macie tutaj w tytule. Co będę pamiętała, to powiem. Dobra, to lecimy. Polecajki. Zaczniemy może od tej strony. Tutaj wzięłam trzy rogaliki, te francuskie croissanty po złoto 80, to są takie zwykłe maślane. Tutaj wzięłam ten chleb na by, ten najzwyklejszy. Matka, jak on zdrożał. Prawie 4 zł kosztuje. Ja pamiętam, jak on kosztował chyba niecałe 2 zł. Masakra. Tutaj sobie wzięłam takie dwa soki. W zasadzie trzy, ale jeden już wypiłam. Jeden wypiłam z kiszonej kapusty. Tutaj jest jeszcze burak z sokiem z cytryny i taki warzywny. One kosztowały chyba coś koło 4 zł za 500 ml. No ale to są takie zdrowe rzeczy, więc na pewno będą spoko. Ja lubię takie wymysły, mój mąż absolutnie, ale ja lubię. Wzięłam też kilogram mąki, wzięłam ciasto do pizzy, takie bardziej nie na pizzę, ale na takie ślimaczki pizzowe, wiecie, takie do śniadaniówki, żeby wrzucić, nie? To jest fajna sprawa, bo nie chce mi się robić swojego. Więcej bałaganu zawsze zrobię, niż to jest tego warte. Tutaj w Lidlu kupiłam też jackfruita, był w promocji za 5 coś. Te puszki zazwyczaj kosztują około 10 zł, a ja tego jackfruita używam jako takie udawane mięso, jako szarpany, na przykład szarpana wieprzowina czy szarpany kurczak. Ja sobie przyprawiam to sosem barbecue, innymi takimi wędzoną papryką i naprawdę daje radę do tacosów czy do różnego tego typu meksykańskich dań może. Kilka proszków do pieczenia mi się kończyły, dwie paczki drożdży również. To jest coś fajnego, co moim zdaniem to jest nowość, bo nie widziałam tego. To jest naprawdę makro ma super. Takie małe opakowanie kosztuje 3 zł, ale tutaj jest 200 gramów. Zobaczcie, 25 gramów białka i one są naprawdę smaczne. To są takie bardziej serki homogenizowane niż jogurty. Już żeśmy próbowali, jeszcze waniliowy. Moim zdaniem waniliowy jest najsłabszy, ale te są naprawdę pyszka. Polecam, spróbujcie sobie. Kupiłam też roszponkę. Wzięłam taki płyn do... O, widzę, że to jest do łazienki. Chciałam do kuchni, ale nieważne. Jeden pies. Bardzo ładnie pachnie, bo już przetarłam nim blat. Fajnie. A był tylko w sumie 50 groszy droższy niż 7,50 kosztował, niż taki zwykły jakiejś tam innej W5 firmy czy coś takiego, nie? A naprawdę ładnie pachnie. Bardzo mi się podoba. Wzięłam też dwie takie kole zero, bez cukru. Tutaj ogórki, które wynalazł mój mąż. Ja nigdy nie widziałam, że są ogórki kiszone małosolne. W ogóle szok, ale spróbowaliśmy, one są takie pyszne. One są takie bardziej czosnkowe, nie są takie kwaśne, ale są rewelacyjne. Lepsze niż takie kiszone zwykłe, naprawdę, spróbujcie. One chyba około 8 albo 9 zł w Lidlu kosztują.
Truskaweczki 8 zł pół kilo, wiadomo, hiszpańskie, ale o dziwo są naprawdę smaczne, nie smakują jak papier, jak to zazwyczaj bywa, te wcześniejsze truskawki są pycha, także polecam Wam. My już kilka razy sobie kupiliśmy te truskawki i spoko są naprawdę. I w Lidlu i w Biedronce są smaczne, także spróbujcie. Tutaj też mój mąż wynalazł takie dwa opakowania kimchi. Jedno jest wegańskie, drugie jest chyba z sosem rybnym, także jeżeli zwracacie na to uwagę, no to sobie to pamiętajcie, żeby brać to vegan. Tutaj wziąłem jeszcze taki sos bazyliowy. One są bardzo fajne, ja je używam albo jako baza, jako sos do pizzy, albo do makaronu na szybko czy coś, albo właśnie do takich ślimaczków pizzowych do śniadaniówki. Fajna opcja, 5,24 bodajże kosztuje, a sprawdza się super, jak nie chce Wam się robić samemu z puszki, czy tam z pomidorków i tak dalej. Dobra. Wzięłam też takie dwie kaszki Go Active, one już były w Biedronce, jedna taka i druga taka karmelowa. Też proteinowe, bardziej dla mojego męża na spróbowanie, nie jedliśmy tego, ale ta firma chyba ma całkiem smaczne rzeczy. Tutaj wypatrzyłam jeszcze dwie fajne rzeczy. Śmietany wegańskie. Tutaj jest krema, czyli taka jakby do ubijania. Nie próbowałam, więc jeszcze nie powiem Wam, jak się sprawdza, ale tak do 4 zł to kosztuje. Jeśli to będzie smaczne, to myślę, że się przerzucę na taką. I taką zwykłą do gotowania też sobie wzięłam 15. Myślę, że spoko opcja. W netto znalazłam, nie wiem czy mówiłam. I też w netto wegańskie salami. Taki pęd 240 gramów kosztowało 15 albo 16 zł, więc myślę, że za taką wegańską kiełbę wielką to spoko. Ona jest naprawdę dobra. No wiadomo, to nie jest fit, ale jest w smaku, mi smakuje. Ja bardzo lubię takie rzeczy. Wzięłam też takie dwa sosy keto. Ten tajski mojemu mężowi nie smakuje, mi całkiem ok. Tak dużo jako dodatek do czegoś. Tego jeszcze nie próbowaliśmy. Ona chyba tak do około 4 zł albo 5 kosztuje. Taki krem proteinowy wynalazł jeszcze mój mąż. Na pewno jest dobry. Z białą czekoladą musi być dobre. I z netto to, Boże, jakie to jest dobre. To jest niby ma udawać wędlinę z indyka. No i powiem Wam, że daje radę. Naprawdę, jak taka drobiowa szynka kosztuje. To jest 100 gramów chyba za 8 zł i to dostałam w netto. Wcześniej było w Biedronce, ale już nie ma. Także wypróbujcie sobie, jest jeszcze w smaku kurczaka. Super opcja, naprawdę polecam. Także to by było na tyle. Ostatni haul w marcu. Tak jak mówiłam, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę i do zobaczenia wkrótce. Pa!